Dla jednych kraina z baśni Tysiąca i jednej nocy, pełna kolorów, zapachów i niesamowitej architektury. Dla innych piekło na ziemi, gdzie każdy próbuje cię oszukać, a chaos na ulicy sprawia, że masz ochotę uciec pierwszym lotem do domu. To jeden z tych kierunków, który budzi emocje i to skrajne. Kochasz albo nienawidzisz. Nie ma opcji pośrodku. Ja jestem Klaudia, a to jest podcast Kierunek Podróże. Dziś biorę na tapet Maroko, czyli północnoafrykański hit, który dzięki tanim lotom stał się dla nas nową Chorwacją, tylko bardziej egzotyczną. Opowiem Wam, dlaczego Marrakesz pachnie przyprawami, miętą i czymś znacznie gorszym. Zdradzę, jak nie dać sobie wrzucić małpy na plecy, i to dosłownie, i co zrobić, żeby w nocy nie zamarznąć na pustyni. Zdradzę też, czy dwie dziewczyny mogą się tam czuć bezpiecznie i czy warto lecieć tam zimą. Zapnijcie pasy, bo startujemy. Na dobry początek, gdzie, kiedy i za ile? Zacznijmy od konkretów. Polacy pokochali Maroko z dwóch powodów. Jest tanio i jest egzotycznie. Najczęściej wybieramy dwa kierunki. Marrakesz, miasto, historia i chaos, no i Agadir. Plaża, ocean i relaks. Pogoda? Kiedy lecieć, żeby nie pożałować? No to po kolei. Zima, czyli styczeń i luty, to czas idealny na zwiedzanie. W dzień w Marrakeszu czy Agadirze macie przyjemne 18-22 stopnie. Jest słońce, da się chodzić w bluzie, ale uwaga, noce są zimne. Temperatura spada do 5-8 stopni, a na pustyni nawet poniżej zera. O tym, dlaczego to problem, powiem Wam nieco później. Lato, lipiec i sierpień? Odradzam. No chyba że marzycie o zostaniu, nie wiem, kurczakiem w piekarniku. W Marrakeszu temperatury przekraczają wtedy 40, a nawet 45 stopni. Agadir jest chłodniejszy dzięki bryzie znad oceanu, ale i tak słońce parzy niemiłosiernie. Jeżeli nie jesteście fanem takiej aury, odradzam. I mój werdykt? Wiosna i jesień to strzał w dziesiątkę pod względem pogody. Ja byłam na początku marca i do domu wróciłam solidnie opalona. Ale zima to strzał w dziesiątkę dla waszego portfela, bo jest po prostu o wiele taniej i mniej tłoczno. A jak się tam dostać? Siatka połączeń z Polski jest teraz naprawdę genialna. Wizz Air zabierze Was do Agadiru z Katowic i Warszawy Chopina oraz do Marrakeszu, ale tylko z Warszawy. Ryanair lata do Agadiru z Wrocławia i Krakowa i do Marrakeszu z Krakowa. Do tego wyścigu o Maroko włączył się też lot, który oferuje rejsy z Warszawy do Marrakeszu. No i oczywiście są też biura podróży, które wysyłają tam ludzi czarterami. Opcji jest zatem mnóstwo, a ceny spadają nawet poniżej 300-400 zł w dwie strony, jeżeli lecicie z plecakiem. No i właśnie dlatego moim zdaniem Żal nie wykorzystać tej okazji. No i zacznijmy po kolei. Marrakesz, czyli moje wielkie, kolorowe zauroczenie. Byłam w Marrakeszu i powiem wam szczerze, bawiłam się świetnie. To miasto to dosłownie atak na zmysły. Kolory są bardziej nasycone, zapachy intensywniejsze. Co trzeba zobaczyć, żeby poczuć ten klimat? Na pewno obowiązkowym punktem jest Medyna. To serce miasta. Labirynt wąskich uliczek, straganów z przyprawami, dywanami, lampionami i sklepami rzeźników, w których nie ma lodówek. Wygląda bajecznie i przerażająco, ale pachnie różnie. Zwłaszcza jeśli traficie do garbarni skór. Protip: garbarnie są fotogeniczne, ale z góry. Ale smród skóry obrabianej w gołębich odchodach, tak, to tradycyjna metoda, wykręca nos. Tam się nie da oddychać. Na wejściu dostaniecie gałązkę mięty i uwierzcie mi, trzymajcie ją. Trzymajcie ją przy nosie jak maskę tlenową. To ratuje życie, bo inaczej niestety my, Europejczycy, nie jesteśmy w stanie tam wytrzymać. Dalej Madresa Ben Youssef, dawna szkoła koraniczna. Architektoniczny majstersztyk. Każdy kafelek, każda rzeźba w drewnie to małe dzieło sztuki. Ale ważne, to jest mekka instagramerów. Jeżeli chcecie mieć zdjęcie bez tłumu w tle, musicie być tam w chwili otwarcia bramy. 15 minut później jest już po zawodach. Marrakesz to też pałace i tutaj na pewno polecę Wam Pałac Bahia, niesamowite dziedzińce pełne kwiatów, fontan i kolorowych mozaik. Oczopląs w najlepszym wydaniu w zasadzie. To jest ciekawe w Marrakeszu, że ta pstrokacizna jakoś tam do siebie pasuje, a w Europie raczej byśmy jej nie zaakceptowali. Pałac El Badi to ruiny, ale robią ogromne wrażenie swoją skalą. Dalej ogrody Majorelle i Muzeum Yves Saint Laurent. Słynny projektant mody pokochał Marrakesz tak bardzo, że uratował tam ogród przed zniszczeniem. Kobaltowy niebieski, Majorelle Blue, kaktusy z całego świata i luksusowa moda. Ale ostrzeżenie. Nie kupicie biletów w kasie na miejscu. Musicie je kupić online i to najlepiej z kilkudniowym wyprzedzeniem. Znikają szybciej niż bilety na koncert Taylor Swift. Ale Maroko to nie tylko Marrakesz, więc skoro już tam jesteście, warto ruszyć tyłek poza Czerwone Miasto. I tu na dobry początek Agadir. Jeśli Marrakesz was zmęczy, tutaj odpoczniecie. Szeroka plaża, promenada, hotele all inclusive. Bardziej europejsko, mniej egzotycznie, ale czasem tego też nam potrzeba. Szafszawan? Błękitne miasto. Każdy dom, schodek i doniczki są pomalowane na niebiesko. Wygląda to trochę jak wioska smerfów.
90,000 1001.
Jest daleko na północy, ale dla tych widoków naprawdę warto. To moje małe marokańskie marzenie. Warzazat? Marokańskie Hollywood. Pustynne krajobrazy i kasby, które grały, nie wiem, w Gladiatorze, Grze o Tron czy Mumii. Poczujecie się jak na planie filmowym. Kolejny punkt obowiązkowy? Noc na pustyni. Wycieczka na Saharę, jazda na wielbłądzie o zachodzie słońca i nocleg w namiotach pod niebem pełnym gwiazd. Czysta magia. Tylko pamiętajcie, w nocy na pustyni jest zimno. I to bardzo. Hammam? Marokańska łaźnia. To nie jest zwykłe spa. To rytuał, w którym panie szorują was specjalną rękawicą tak mocno, że schodzi z was warstwa skóry, o której istnieniu nie mieliście pojęcia. Wychodzicie stamtąd czyści, jak noworodki. Surfing? Wybrzeże Agadiru i jego okolice to naprawdę raj dla surferów. Fale są świetne w zasadzie przez cały rok. I kiedy będziecie zwiedzać, pamiętajcie o jednej ważnej zasadzie. W Maroku meczety to miejsca święte, a nie atrakcje turystyczne. Niewierni nie mają wstępu do środka. Wyjątek jest jeden. Chodzi o meczet Hasana II w Casablance. Tam można wejść do środka, ale tylko z przewodnikiem. I wszystko brzmi pięknie, ale Maroko to też poniekąd szkoła asertywności. Tu nie musi być twarde i stanowcze. Na co uważać? No, na pewno na plac Jemaa el-Fna w Marrakeszu. W dzień spokojny, wieczorem to prawdziwy cyrk. Naprawdę żadne inne miejsce w Maroku nie zmęczyło mnie tak, jak ten plac. Unikajcie przede wszystkim panów z małpami. Zanim się zorientujecie, macie małpę na plecach, a pan robi zdjęcie i żąda pieniędzy.
You said what? It's a monkey?
A niestety małpy bywają agresywne, no i nigdy nie wiadomo, czy nie przynoszą jakichś chorób.
What the? Yeah, that's Oh, hey man, what you doing, bro?
Jedzenie na straganach? Naciągacze są bardzo agresywni, a ceny na placu są wyższe niż 5 minut spacerem dalej, w głąb Medyny. To jest zamknięte? Kolejny chwyt w Marrakeszu. Idziesz ulicą, podchodzi lokals i mówi: tędy nie przejdziesz, ulica zamknięta, chodź pokażę ci skrót. To raczej kłamstwo. Pewnie zaprowadzi cię do sklepu kuzyna albo zażąda kasy za bycie przewodnikiem. Czasem zdarza się też, że opowiedzą wam jakieś ciekawostki o mieście, no i niestety na koniec też poproszą o dodatkową zapłatę. Dlatego na wszelki wypadek próbujcie ich ignorować i po prostu idźcie dalej. Kolejny chwyt? Prezent od serca, malowany henną. Podchodzi kobieta, łapie cię za rękę i zaczyna malować henną. Mówi gift present. Jak się skończy?
no cóż, no żąda zapłaty i robi awanturę. Nie dajcie się lepiej na to złapać. A na koniec złota porada, targowanie. W Medynie ceny wywoławcze są naprawdę z kosmosu. Jeżeli sprzedawca mówi 200 dirhamów, twoja cena to 50 i spotkacie się pewnie gdzieś po środku. Jeśli nie zbijecie ceny o co najmniej połowę, to znaczy, że przepłaciliście. W przypadku wysokich kwot targujcie nawet zdecydowanie poniżej połowy zasugerowanej ceny, no bo tam naprawdę, zwłaszcza w Marrakeszu, są one wywindowane w kosmos. Kolejny punkt to moje doświadczenia i praktyczne porady, jak w ogóle ugryźć temat przede wszystkim Marrakeszu i no po prostu jak czuć się tam dobrze. Na dobry początek, gdzie spać, bo to bywa zagadką. Ja omijałabym raczej hotele i wybrała riad. Tak zrobiłam i byłam naprawdę zachwycona. Śpicie w tradycyjnych domach z wewnętrznym dziedzińcem, fontanną i tarasem na dachu z basenem. Klimat jest naprawdę nieziemski, a dodatkowo no jednak poznajecie część kultury i tradycji tego miejsca. Tylko że uwaga, tradycyjne riady rzadko mają ogrzewanie. Zimą w nocy w pokoju może być, nie wiem, 12 stopni. Upewnijcie się, że albo mają klimatyzację z funkcją grzania, albo grzejnik, albo po prostu zabierzcie bardzo ciepłą piżamę. Język angielski na miejscu? No nie do końca. W Maroku raczej króluje francuski. Warto znać chociażby bonjour, merci i combien, czyli ile?
Non, mais non, je ne vais pas crier.
Nawigacja? GPS w Medynie wariuje przez wąskie uliczki i wysokie mury. Google Maps często pokazuje głupoty. Ściągnijcie aplikację Maps.me i mapkę Maroka offline, zwłaszcza Marrakeszu, no bo to akurat mój przykład. Mnie uratowała tyłek i to nie raz, natomiast w złą uliczkę zaprowadziła mnie tylko raz, a wtedy akurat przydarzyło się, że miła pani zaprowadziła nas w odpowiednie miejsce, bo po prostu do atrakcji podeszliśmy od tyłu zamiast od frontu. A jak już o wyjeździe mowa, to oczywiście nie da się wrócić do Polski bez pamiątek. Tylko że zamiast magnesu kupcie coś bardziej użytecznego. Polecam na pewno mentol w kryształkach. Małe, białe fragmenty, wrzucasz jeden do wrzątku i robisz inhalację. Na katar, na zatoki działa jak dynamit, podobno pomaga też na migreny. Naprawdę rozwiązanie cudowne. Dalej, tutaj pewnie przeczytam źle, ale mam nadzieję, że nikt mnie nie obrazi, Aker Fasi, czyli berberyjska szminka. Wygląda jak mała gliniana miseczka pomalowana na czerwono. Zwilżasz najlepiej pędzelek, pocierasz i masz piękny czerwony kolor na ustach, który utrzymuje się bardzo długo. Tylko uwaga, nie dotykajcie tego palcem.
Jeżeli nie chcecie, żeby był czerwony przez 2 kolejne dni, uwierzcie mi, to barwi dosłownie wszystko. Kolejny punkt, który warto wrzucić do plecaka? Woda różana i olejek arganowy. Klasyka kosmetyczna, są tanie i naprawdę świetnej jakości. Kolejny punkt, ceramika i tażin, ale to już opcja dla tych, którzy mają trochę więcej miejsca w bagażu. Są piękne, kolorowe i naprawdę będą bardzo długo zdobiły wasze kuchnie i stoły. Wyroby ze skóry, torby, paski, pufy śmierdzą na początku i to tak, że się nie da wejść. Pamiętajcie, gdzie są produkowane, ale są wieczne. Z plecakiem chodzę od 3 lat, nadal potrafi trącić padliną, zwłaszcza w ciepłe dni, ale wygląda jak nowy i go uwielbiam. I podsumowując, czy Maroko jest trudne? Trochę tak. Kultura jest inna, trzeba uważać na naciągaczy i być asertywnym. I to bardzo. Ale czy warto? Moim zdaniem absolutnie. Ja byłam w Marrakeszu tylko z koleżanką. Spacerowałyśmy same od rana do późnego wieczoru. Targowałyśmy się, a co najważniejsze, czułyśmy się bezpiecznie. Oczywiście trzeba zachować zdrowy rozsądek i ubierać się nieco skromniej, żeby nie przyciągać niechcianych spojrzeń, ale nie dajmy się też zwariować. Ja chodziłam w t-shircie i spodniach do kostki, bo po prostu nawet w gorące dni tak lubię. Ten kraj ma w sobie magię, której nie znajdziecie w Europie. A ja na pewno jeszcze tam wrócę, bo nie skończyłam swojej marokańskiej przygody. W lutym jadę tylko na moment. Tym razem sprawdzić, czy Agadir faktycznie jest tak leniwy, jak mówią. A na dziś to tyle. Subskrybujcie Kierunek Podróże, pakujcie walizki i ciepłe skarpety do riadu. No i cóż, ruszajcie w świat i na podbój Maroka. Do usłyszenia. Do zobaczenia w następnym odcinku.